Dzień dobry. E, dziękuję. No, może aby utrzymać ciągłość wydarzeń, to przekażę głos studiu, ponieważ ma coś do powiedzenia.
Tak, tak, mam tutaj króciutką donację od Ludziego pięć złotych i trafia to na Draw My Guy e, i żeby narysować w tym wypadku konia.
Dziękuję. E, dobrze, to na początek e, zagadka, abyście spojrzeli na to głównie menu i powiedzieli, co, co jest z nim bardzo nie tak. E, e, macie, będziecie mieć dwie, minu-, dwie minuty na przyjrzenie się, bo tyle będzie trwał mój wstęp. Wybaczcie, taką mam przypadłość i pod koniec rana podam rozwiązanie. E, Także no, W.A.R. Soldiers, słyszeliście może o takim studiu jak Inka Gold? No, jeśli nie słyszeliście, to wyobraźcie sobie, że Team sześć robi strzelanki i to jest mniej więcej ten sam poziom. A to, co teraz przedstawię, to, to jest właśnie debiut tych ludzi, czyli gra wydana w dwa tysiące drugim, jeśli, koja-, jeśli dobrze kojarzę, no czyli przez no, de facto dyletantów z garażu, nie? Tylko że no, jedna sprawa stworzyć no, grę na takim poziomie, a drugą sprzedawać ją za pieniądze, nie mówiąc już o pełnej cenie, bo właśnie nie w cenie budżetowej to sprzedawali, tylko właśnie w cenie pełnej, a dwa tysiące drugi to jakie mamy gry? No mamy drugi No One Lives Forever, mamy G T A Vice City czy Medal of Honor Allied Assault i wiedzcie, że to, co za chwilę zobaczycie, stawiało się w jednym szeregu z tymi wszystkimi grami. To właśnie miejcie to na uwadze. No i um, ciekawe też swojego czasu były slogany reklamowe. Feature'y z okładki mówiły o pięciu poziomach, pięciu gatunkach broni i intensywnej wietnamskiej atmosferze. Czujecie to, co nie? E, no to mówię, miejcie na uwadze te wszystkie rzeczy i e, zatem no. E, zadam kardynalne pytanie. Jesteście gotowi? Nie obchodzi mnie to! <laughs> Jak nie jesteście, to tym lepiej, bo będzie większy szok, o to mi właśnie chodzi. Technicznie czas start i od razu nie klaskać, bo nie klaskać, bo od razu się będą dziać dziwne rzeczy. W sensie, że o, mniej więcej tak zaczynamy i teoretycznie mamy zaczynać z pistoletu, ale tak naprawdę nie. Zaczynamy yy, spadając na pistolet, który unosi się półtora metra w powietrzu. Dobra, poproszę. I, i tutaj teraz mamy, o, to, to co widzicie, to jest wróg, patrzcie, jak zareaguje. O, mniej więcej tak. O, dźwięki broni też są fajne. I teraz tak, główny speed tech polega na tym, że y, jeśli chodzę na skok, czyli jednocześnie naciskam W i tam A albo D, to wchodzi twierdzenie Pitagorasa i poruszam się dwa razy szybciej. Aha, i to, to co tutaj są na ziemi, to są półprzezroczyste klocy, to są miny, inaczej to ten... Y, Muszę na to uważać, bo zdejmuje mi to dwadzieścia procent A P, a ja, a pomiędzy poziomami nie ma regeneracji. Dobra, to był pierwszy poziom, to jest drugi poziom. E, robię coś takiego. E, I za ścianą jest przełącznik i można go po prostu aktywować przez ścianę, bo nie ma na to, nie ma na to żadnego czeka. Tutaj są te... Muszę tutaj skasować. I teraz mówiłem, że w tej grze jest wietnamska atmosfera, intensywna wietnamska atmosfera, co nie? To, to patrzcie na to! O. Ja przypominam, że tę grę sprze- sprzedawali za pieniądze. Dobra, tutaj mamy windę, tylko że ona czasem nie, nie działa. Tutaj słychać dźwięk, ale dobra. I tutaj schodzimy do tuneli i co się czai dalej? No oczywiście, że więcej wietnamskiej atmosfery, dobra. I to, to jest trzeci poziom. Najwyraźniej ludzie, którzy tworzyli tę grę, uznali, że wystarczy dać najbardziej stereotypowe rzeczy o wojnie w Wietnamie, czyli że tunele, pola minowe, dżungle i o, mamy wietnamską atmosferę. Dobra, to jest trzeci poziom. Jeśli gra się w to casualnie, to na ten konkretny poziom schodzi więcej czasu niż na wszystkie inne te poziomy razem wzięte, bo on ma to do siebie, że tutaj jest dużo korytarzy, a trzeba chodzić konkretnie wyznaczoną ścieżką, bo jeżeli nie, to można wpaść w ślepy zaułek, a jeśli dojdziesz do wniosku, że wpadłeś w ślepy zaułek, to zdążysz się softlockować, bo albo wklipujesz się w geometrię, albo wypadniesz poza mapę i tyle z tego będzie. O, tutaj wygląda, że to jest ślepy zaułek, tylko że nie. O, tutaj zwróćcie uwagę na te, to wspaniałe cieniowanie. O, proszę bardzo. No i ślepe zaułki dokładnie tak, tak właśnie wyglądają. Dobra, i tutaj, tutaj mamy... Ci ludzie z emkami, oni mają to do siebie, że strzelają w stałej liczbie klatek na sekundę, czyli im paradoksalnie im gra płynniej działa, tym bardziej stają się niebezpieczni, bo, bo wietnamska atmosfera, dobra. Tutaj mam nadzieję, że idzie poprawnie. Tutaj jest szczególnie niebezpiecznie, bo o tak, tutaj, tutaj jest wróg, wróg w ciemnościach i tutaj już będziemy kończyć. No i tutaj mamy kolejny speed strat, Właści, właściwie wychodzimy do menu, bo tutaj była kasynka, ale teraz, teraz wychodzimy z powrotem i tylko, że jest taki problem, że mi teraz przeszkadza ten, ta ściana tekstu. A ja muszę poczekać trochę, bo za rogiem czai się co? No zgadnijcie, no pewnie, że wietnamska atmosfera. Dobra, tutaj tylko ci wskoczę. Dobra. Dobra, ci ludzie mają to do siebie, że już nie strzelają w stałych klatkach, ale potrafią strajfować i ten. Potrafią strajfować na, na boki i strzelać z dużego dystansu. Bo na przykład oni to szarżują na ciebie w ramach algorytmu A, najkró- najkrótsza droga z A do B. Jeśli chociaż piksel geometrii im stanie na drodze, to Jeśli chociaż piksel geometrii im stanie na drodze, to zastygają na, na zawsze, dopóki nie, będzie, nie będziesz łaskaw im z, ich zmienić tego pathfindingu. W sensie, że tam zmanipulować ich ruchem. Dobra, i tutaj tam z tej bazy podniosłem klucz i on jest potrzebny, żeby ten otworzyć te drzwi, bo tak to gra by się domagała, że do otworzenia tych drzwi jest potrzebny klucz, ale żadnych celi, celów mapy tutaj nie ma żadnego, żadnych informacji na, na temat. No tutaj jest gra dla twardzieli, co nie? I to jest wietnamska atmosfera. Dobra, tutaj ta, ta winda przeważnie działała płynniej trochę i tutaj muszę zrobić objazd. O, tu, tutaj są teczki. Jak już mówiłem, życie nie, nie regeneruje się między poziomami, a tutaj jest na tyle wygodnie, że ten objazd był stosunkowo krótki. Dobra, i teraz te, technicznie szykujcie się na czas, bo tutaj jest ostatnie, ostatni segment, gdzie jest ewakuacyjny helikopter i coś jeszcze. Zgadnijcie co, macie pięć sekund. No oczywiście, że... Yy, jeszcze więcej wietnamskiej atmosfery! Uwaga! A kur... Nie, to yy, znaczy no... Yy, yy, zablokowałem się na drzwiach, to, to nie było zamierzone. Nie no, spaliłem sobie żart, ale cringe, dobra. Yy. Yy. No nie, no, to, to się nigdy jeszcze nie wydarzyło, moment, tak, to sobie możecie do highlightów zapisać, jak chcecie. E, dobra, to studio ma coś do, do przeczytania, to będę drugi raz przez to samo przechodzić, to e, mogłaby jeszcze chwilę.
E, jasne, mamy dziesięć złotych od Torci e, z komentarzem kocham gry Game sześć i to leci na Escape Game Fort Boyard. Zmiana tru- trudności na Heroic i bardzo polecamy tą licytację.
E, dziękuję bardzo. Nie, nie, no oni serio mnie, mnie wcześniej tak szybko nie zabijali, ale no myślę, że ponownie tutaj ten framerate może mieć coś, coś do rzeczy. E, dobra, tu, tutaj jest, tutaj tak na, na skos się poruszam, bo mówiłem, że jest pierwiastek z dwóch razy szybciejszy, jakieś czterdzieści procent i tutaj może... Halo? Halo? Dobra. Dobra, to, to tutaj bierzemy apteczki jeszcze. E... Dobra, jak czasem, dobra, spokojnie, ale nie chcę, nie chcę już tutaj sobie ten... Znowu ginąć. Proszę, proszę! Proszę! Proszę, jest czas!
Nie, nie no, poniosło mnie trochę, sorry. Dobra, to zanim skończymy, to mamy jeszcze dwie rzeczy do przekazania. Pierwsza to jest rozwiązanie zagadki. Widzicie te helikoptery? Te helikoptery, no, no bo tak, tak właśnie działają helikoptery, nie? Co, co, co nie, że mają statyczne śmigła i mogą sobie tak o, zwisać nad żołnierzami, bez, bo nie ma, nie działa tam żadna ta, ta, ta siła podmuchu i tak dalej. O, tutaj jest kolejny, to, to wcale nie odbity lustrzanie i wcale nie pomniejszony i wcale nie zmniejszony transparentnością. Dobra, e, jeszcze dwie, dwie rzeczy. I teraz jeśli zacznę nową grę, to y, pewne śmieciowe metadane... E, znaczy się nie, nie o to mi chodziło, chodziło mi o coś innego. Ten... O, i teraz y, nastąpiło, nastąpiło coś takiego jak przebitka z poprzedniej sesji, czyli że pewne śmieciowe metadane zo- zostały w pamięci gry. I ja, ja, pistol, ja tego pistoletu, co mam go podnieść na początku, nie podniosłem i e, tutaj zresztą widzicie, jest licznik amunicji w tym, w lewym dolnym. Ale mam ten pistolet i on potrafi nawet strzelać, on potrafi nawet zabijać wroga, o. I poza tym nie ma też coś, ta, poza tym animacja, znaczy yy, procedura przeładowania yy, nie może nadpisać kolejnej pro, potencjalnej procedury, czyli, czyli to, co, co to mniej więcej oznacza, że można przeładować na przykład dwa razy pod rząd. A co jeśli zrobię to wiele razy pod rząd? Oto wasza odpowiedź. Dobra, yy, jeszcze trzecia rzecz. Yy, w tej grze nie ma muzyki, w sensie, że jest muzyka w menu, ale yy, na, na samym poziomie już nie. Ale w specyficznym, w specyficznych warunkach można takową wytworzyć. Yy, tutaj zademonstruję. Dobra, już wszystko powiedziałem wam o tym czymś i myślę, że będziemy się już niedługo zbierać. A co tam?
Jacka, znowu grasz w jakąś mierną ruską strzelankę. Słuchaj, ja ci tu przyniosłem dobrą grę w końcu, żebyś zagrał w końcu w coś, co ludzie lubią. Paris Chase. To jest bardzo fajna gra. Studio Team Six. Na pewno ci się spodoba. Może zobaczymy rana na następnym G S P S-ie.
Albo zawsze możesz zagrać w Lego Stunt Rally.